W pewnym domu żyła sobie zamożna staruszka. Po jej śmierci dom uznano za nawiedzony. Lewitowały tam przedmioty, było słychać jęki, ale pewna rodzina nie uwierzyła w to i wprowadziła się tam z pięcioletnim synkiem. Minął rok od ich wprowadzenia się i wszystko było w porządku. Ucichły jęki, a przedmioty przestały latać. Jednak pewnej cichej nocy chłopczyk nie mógł zasnąć. Skorzystał z toalety i poszedł do kuchni napić się mleka. W pewnym momencie usłyszał głos. Chodź do mnie, chodź do mnie. Chłopiec mimo strachu, który odczuwał, poszedł za głosem. Nagle zobaczył drzwi, z których dobiegał głos. Przerażenie wzbudziło w nim to, że tych drzwi nigdy tam nie było. Nagle drzwi się uchyliły i chłopczyk zobaczył najgorszy widok, jaki sobie nawet nie potrafimy wyobrazić. Głos ugrzązł mu w gardle. Stała przed nim owa staruszka, która zmarła rok temu. To dziś była rocznica jej śmierci. Mimo tego, że minął dopiero rok, jej ciało było w okropnym stanie. Rano rodzice znaleźli go obdartego ze skóry, a na ścianie było napisane jego krwią. Teraz uwierzcie.